Witam widzowie. Pojedziemy sobie na tamę. To jest, jedzie się od strony Bornego na Nadarzyce. Jest to zlokalizowane nad rzeką Iława chyba, czy jakoś tak, Iławę. Później podjedziemy tam kawałek dalej. Tam jest taki krzyż, taki obóz w lesie. Dużo krzyży. Także teraz troszeczkę wam nagram tutaj. No i później zobaczymy, co tam dalej, nie? Takie ciekawostki właśnie, które można pozwiedzać tutaj u nas podczas lekkiego upalania. A w Bornym macie też tam te tereny były wojskowe, więc dobrze pojechałem. Tak, tutaj jest ta tama. Tam nie będziemy zjeżdżać w dół, bo wiadomo, zaparkujemy sobie. Tak to też wygląda. Opa! No tutaj na tej rzece jest spust, taka śluza, że można upuszczać tej wody. No też bunkier chyba jakiś jest, w sumie nie bunkier, tylko taka poniemiecka śluza. To tak to wygląda. Z drugiej strony tam, nie wiem czy widzicie, tam dalej jest bunkier. No teraz podjedziemy sobie na ten, jeżeli pamiętam gdzie to jest. Na ten obóz taki. No jeszcze się trzyma plasticzek. <laughs> Kierunek nie wyłączony. Kładzik ma już prawie 200 km. Jeżdżę tak do 50 km na godzinę, tam w porywach 70. Daję mu lajtowo na dotarciu. Nie gnębię go tak za mocno.
No i zaraz trzeba będzie wymienić olej. No ale zobaczymy. Dobra, jedziemy teraz tam. Teraz to by było w prawo, także teraz was wyłączę i włączę was, jak już będę na tamtej trasie. No i dobra, tu jest ten znak od tego. Tu w lewo trzeba będzie jechać. Zaraz pojedziemy pomału, mam nadzieję, że dojedziemy. Stoi taki pomniczek. Jedziemy, znajdziemy te krzyże. Jest bardzo, bardzo zimno. Także filmik będzie krótki, z kilku miejsc. Czekajcie, tutaj jest dwójeczka. Dobra, zmienimy sobie na mapkę. Dobra. Po środku. Dobra. Kurczę, gdzie to było? Przyjechaliśmy. Nie wiem, czy to było tu, czy tu. Nie wiem, to jest tutaj.
O, tutaj jest ten wielki krzyż. Tu też był taki stalak, nie? I tam gdzieś będzie w prawo, chyba dojdziemy do tych krzyży, jeżeli dobrze pamiętam. Chyba akurat idę od tyłu strony. O, to są, dobrze pamiętałem. Tu są te tablice takie, można sobie przyjechać. Mówię, no są fajne tereny tutaj w ogóle do pojeżdżenia. Nie wiem, czy tu można jeździć, także wiem, że tu autem sobie dojeżdżałem, a to jest cmentarz wojenny, nie? Tutaj nie wiem, jak będzie dobrze widać, ale możecie sobie zapauzować, zobaczyć. I zobaczcie, ile tam jest krzyży, nie? No też takie fajne, można sobie przyjść, zobaczyć. No i teraz tędy wyjedziemy do drogi. Ja kółko żebym zrobił niepotrzebnie.
Witamy na Borne. Dobrze mówię? Dobrze, w prawo stąd na Borne. Dobra, jeszcze ogram wam bunkier i spadamy do domku. Jesteśmy tutaj przy bunkrze. Mówię, tutaj jest takich troszeczkę tych Schronów, bunkrów dookoła tej okolicy tutaj w Bornym, nie? No i zresztą w Szczecinku to całe te zachodniopomorskie fortyfikacje tego, nie? Dobra. Ja się będę chyba z wami żegnał, bo już tak zmarzłem, że mam dosyć. Jak coś, to będę nagrywał jeszcze z wymiany oleju tutaj też. Chociaż tego chyba nie będę nagrywał, po prostu wymienię olej, bo zrobiłem 200 km dokładnie, a 130 mam do domu, także jak coś, to pozdrawiam, dziękuję za oglądanie. Będę wdzięczny za każdą subskrypcję. Wiadomo, niech się kanał rozwija. Jeżeli lubicie takie bez cięć, bez niczego, no to będę całe takie długie filmiki robił. A jeżeli nie, no to dajcie znać. Pozdrawiam. No i mi się to wyłączy. Opa, rękawiczka dotykowa.